Nikt nie był na to gotowy. Dawid Kwiatkowski, ikona polskiej sceny, zalał się łzami podczas Sylwestra z Dwójką w Katowicach. Tuż po północy, pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku, kiedy Polska jeszcze wiwatowała na cześć Nowego Roku, na scenie wydarzyło się coś, co wstrząsnęło widzami. Prowadzący przerwali show, by ogłosić sensację. Dawid właśnie kończy trzydzieści lat. W blasku Jupiterów Piotr Kupicha wjechał na scenę z gigantycznym tortem, ale to był dopiero początek lawiny emocji. Michał Wiśniewski wręczył jubilatowi list od całej ekipy produkcyjnej. To nie były zwykłe życzenia, lecz osobiste wyznania od ludzi, którzy pracowali z Dawidem ramię w ramię przez wiele dni. Gdy artysta zaczął czytać te szczere słowa pełne uznania i przyjaźni, po prostu pękł. Na oczach milionów widzów Dawid Kwiatkowski zaczął szlochać ze wzruszenia, pokazując swoją najbardziej ludzką i wrażliwą stronę. To był moment absolutnej autentyczności, który udowodnił, że za blaskiem reflektorów kryje się człowiek pełen uczuć. Trzydzieste urodziny zaczęte morzem łez szczęścia i miłości od kolegów z branży. Czy to był najbardziej wzruszający moment tego Sylwestra? Co o tym myślicie? Piszcie w komentarzach.